Działalność społeczna to nie tylko pasja, ale także ogromna odpowiedzialność. Wymaga czasu, zaangażowania i empatii wobec drugiej osoby. Dzisiaj mam przyjemność przeprowadzić wywiad z osobą, która uosabia wszystkie cechy i ma ogromną pasję do tego, co robi. Z przewodniczącym Dorosłej Rady Gminy w Błoniu, panem Tomaszem Wiśniewskim. Człowiekiem, który nie tylko inspiruje do działania, ale także ma realny wpływ na nasze tu i teraz. Panie Tomaszu, serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia do rozmowy.
To dla mnie ogromny zaszczyt, dzięki serdeczne, że chce, chcecie ze mną porozmawiać.
A teraz przejdźmy do pytań. Jak zaczęła się Pana przygoda z działalnością społeczną? Czy był jakiś konkretny moment, który zainspirował Pana do działania?
Nie, to jest ciąg zdarzeń, które miało miejsce już od szkoły podstawowej, kiedy z-, zaangażowałem się w życie społeczne klasy, a później całej szkoły.
Dlaczego zdecydował się Pan zaangażować w pracę Rady w Błoniu? Co ta rola dla Pana znaczy?
Tak jak wspomniałem, lubiłem angażować i działać już od najmłodszych czasów w życie społeczne. Najpierw szkoły, później zaczęło mnie pasjonować kwestia związana z rozwojem naszego miasta i gminy, żeby mieć wpływ na to, jak nasza jakość życia ma na tym terenie się poprawiać.
A z jakich dotychczasowych projektów czy jakichś inicjatyw jest Pan najbardziej dumny?
Najbardziej inicjatywa budowy największego obiektu, czyli Centrum Sportu i Rekreacji w Błoniu, czyli basenu, a z takich lokalnych, które też można powiedzieć miałem duży wpływ, to tak jak budowa parkingu czy ścieżek rowerowych, a także niektóre ulice, tak jak Śląska, Bajkowa, więc te małe rzeczy budują wspaniałą, wspaniałe Błonie.
A jakie cechy według Pana powinien mieć dobry działacz, działacz społeczny?
Przede wszystkim musimy być komunikatywni, uczciwi i do tego e, mieć pasję e, i cierpliwość, bo cierp-, cierpliwość też musi tutaj się e, pojawiać.
Przede wszystkim. Tak. A co najbardziej Pan ceni w pracy na rzecz lokalnej społeczności? Czy są jakieś momenty, które szczególnie zapadły Panu w pamięć?
Cenię współpracę z ludźmi, że możemy rozmawiać, e, wymieniać się poglądami, e, doświadczyć różnych spojrzeń na dany temat.
Też wyjątkowych ludzi.
I to tak, wyjątkowych ludzi, nie tylko związanych z Błoniem.
Dokładnie.
Mhm.
Ale też okolic.
Tak.
Jakie są największe wyzwania w działalności społecznej w małej gminie, takiej jak Błonie?
Wyzwania to jest przede wszystkim, moim zdaniem, cierpliwość, czyli wyzwaniem jest to, żeby na przykład niektórym mieszkańcom chcieliby tu i teraz. Dzisiejsze czasy są tu i teraz, a niestety procedury, ustawy przewidują, że trzeba na to sekundę zaczekać.
Tak, a trzeba, niestety. Trochę czasu to zabiera, niestety.
Tak jest.
Jakie są Pana plany na przyszłość, zarówno osobiste, jak i te związane z działalnością społeczną?
Działalność spo-, społeczną chcę dalej kontynuować, aby rozwijać Tak jak mówiłem, miasto i jakość funkcjonowania w naszym mieście, szczególnie kładąc nacisk na komunikację.
A jak wygląda współpraca Rady z mieszkańcami? Czy czuje Pan, że głos ludzi jest realnie słyszany tutaj na obradach?
Uważam, że tak, bo każdy z mieszkańców, nie we wszystkich miastach jest to realizowane, każdy mieszkaniec w gminie Błonie może na sesjach bądź na komisji zabrać głos. Ja jestem do dyspozycji na dyżurach przewodniczącego, tak, młodzieżowej, również na dyżurach przewodniczącego Rady, ale również spotykam się z mieszkańcami na różnych spotkaniach z organizacjami społecznymi, gdzie zawsze temat, tematy społeczne są poruszane.
Na Młodzieżowej też. Są poruszane. Czy młodzi ludzie również angażują się w życie społeczne miasta? Jak ich Pan do tego zachęca?
To jest przede wszystkim Młodzieżowa Rada Miejska i za to bardzo serdecznie dziękuję za tą inicjatywę, że to ponownie wróciło tutaj pod patronatem radnego Kuby Bargła. Cieszę się i coraz więcej widać młodzieży. Zawsze byśmy chcieli więcej, ale od czegoś trzeba zacząć i to jest, i to jest ten piękny zalążek.
Od czegoś małymi kroczkami.
Tak jest.
Dokładnie. Gdyby miał Pan możliwość przekazać jedno przesłanie mieszkańcom Błonia, co by to było?
Błonie mieszkam, Błonie to miejsce, gdzie mieszkam, uczę się i pracuję.
No jesteśmy z tego dumni.
Tak.
Panie Tomaszu, serdecznie dziękuję za tę ciekawą rozmowę. Pana zaangażowanie, pasja i oddanie naszemu miastu jest naprawdę godne podziwu. Życzę Panu wytrwałości i cały czas satysfakcji spełnionej roli.
Dzięki serdeczne i również zachęcam do takich ludzi jak Ty do tego, aby działali na rzecz naszej małej, lokalnej ojczyzny.
Dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.